Gienek i Andrzej kończą prace porządkowe na swoim podwórku, które jest już niemal gotowe. Pozostało im sporo kostki brukowej i betonowych bloków, a Jarek żartował, że Andrzej mógłby z nich zbudować budę dla psa Promila. Całe podwórko prezentuje się teraz znakomicie po renowacji, co było niewyobrażalne dla wielu, ale przemiana w Plutyczach w końcu stała się rzeczywistością. Zmiana ta jest oszałamiająca, a powody, dla których zwykle oszczędny Andrzej zdecydował się na taką inwestycję, pozostają tajemnicą. Jednak z pewnością życie zarówno gospodarzy, jak i zwierząt na farmie ulegnie poprawie. Sławne błoto na podwórku to już przeszłość. Teraz dominuje beton i kostka brukowa, umożliwiając rolnikom dostęp do każdej części gospodarstwa, niezależnie od pogody. Dodatkowo pojawiło się nowe ogrodzenie, a dom Onopiuków przeszedł remont. Nad przebiegiem prac czuwał Jarek, brat Andrzeja, który zyskał sympatię fanów programu dzięki swojej zaradności i pracy. W najnowszym odcinku programu Rolnicy Podlasie role braci się odwróciły. Jarek obsługiwał ładowarkę, a Andrzej zajmował się układaniem bloczków. Siedząc za kierownicą, Jarek krytykował pracę Andrzeja, ale ten z anielską cierpliwością układał wszystkie elementy. Po zakończeniu prac porządkowych nadejdzie czas na nasadzenia roślin, o których Andrzej wspominał wcześniej. Fani entuzjastycznie komentowali działania bohaterów programu, ciesząc się z postępu prac. Gienek i Andrzej prawdopodobnie nie znaleźliby się w telewizji, gdyby nie decyzja Jarka o wystąpieniu w programie Dżentelmeni i Wieśniacy na kanale T T V w drugim sezonie, który miał premierę w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jarek na kilka dni zamienił miejsce zamieszkania z polskim Kenem, Michałem Przybyłowiczem. Przygody Gienka i Andrzeja są nadal emitowane w programie Rolnicy Podlasie na kanale T T V, który cieszy się niesłabnącą popularnością, przyciągając przed telewizory liczne tłumy widzów.